Dobra, witamy tutaj pana Paszkiewicza na drugim wywiadzie.
Witam.
Dokładnie go, godzinę i pięć minut przed końcem głosowania. Byłeś taki pewny siebie, tymczasem wygrywasz z Wiewiórem, mimo że jesteś streamerem o dwieście złotych. Jak się do tego odniesiesz? Nie spodziewałeś się takiej wyrównanej walki.
Yy, tak, nie spodziewałem się, bo dużo ludzi się zajebało w tym, że wysyłało Ćpiewiórowi.
Powiedziałeś, że w dziewięćdziesięciu procentach.
I dlatego wiewiór wygrywa, bo taki Olo czy inni, którzy wysyłają, mylą się po prostu w celach.
Czyli to nie jest na przykład dlatego, że ty jesteś taki kozak, tylko dlatego, że się mylą.
Ja kozak nie jestem. Ale no co mam powiedzieć? No wiewiór, równa walka i ja go nie będę tam gnoił, bo, bo go, go lubię, no.
Mhm.
Dla beki sobie mogę pognoić.
Mhm. A <laughs> jak się odniesiesz teraz do tych słów Wiewióra, który, te, który był <laughs> przed tobą na wywiadzie i powiedział, że...
Do których?
<laughs> No to ci tłumaczę, że przed chwilą tu był na wywiadzie i powiedział, że, że Pasza cały czas wychodzi na taras albo do kibla i że, że wypisuje, tak, że wypisuje jakby do swoich ludzi, żeby wygrał z tobą, bo wstyd będzie, jak z nim wygra.
Nie, ja przysięgam na wszystko.
Ale mówię to, co Wiewiór mówię, nie mówię, no.
Dobrze, dobrze. Że nie wypisuję do żadnych ludzi, żeby wysyłali na mnie. To tylko czat. Yy... Tylko czat decyduje, kto wygra, no i tyle, no.
No nie, no. No tak, ale Wiewiór ci że...
Ale nie wys... Przecież to by było nieuczciwe, kurwa, jakby ja napiszę, ej, dobra, we mi wyślij, kurwa, dwa tysiące. Bo jakby ktoś chciał, to i tak by wysłał.
No tak.
A ja to...
Ale mniej więcej chodzi o to, że Wiewiór właśnie, że ty siedzisz cały czas w telefonie gdzieś na tarasie, że żeby...
Ja nie siedzę na telefonie na trasie, jak ja jestem rano, jak ja jestem rano, kurwa, jestem przed kamerami, to ten chuj jebany ćpiewiór śpi i kurwa co?
Dobra.
Ma być pusta, pusta kanapa, kurwa, albo coś?
Ale on... Ale on tak jakby zarzuca ci to, że, że jakby ty piszesz do swoich donatorów, że pięć minut przed końcem mają wysłać ci donate, żeby wygrać, wiesz ty.
Ja żartuję. A nawet jeśli, kurwa, to i tak ludzie jak będą chcieli, to wyślą prędzej czy później, a jak nie, to nie. I tyle, no.
Mhm.
Może ludzie, wiesz, czekają na ostatnią okazję, ale ja mam to w chuju, no jak ktoś będzie chciał wysłać, to wyślę, no.
A nie przeszkadza ci na to, że duża, duża część widzów na czacie przezywa cię Marlena?
Włosy odrosną, to już się będą wyzywali. To znaczy nie, Zojrox miał cel, cel, cel mówię, yy, zdjęcie ustawić obok mnie i widzowie mieli stwierdzić, że ja wyglądam jak Marlena.
No.
Marlena wygląda jak U F O. A czy ja już wyglądam jak U F O według ciebie?
Moim zdaniem tak.
Tak? To opierdol się na łyso za kolaku jebany.
Nie mogę, bo mam, jestem po przeszczepie włosów, więc nie mogę, ale moim zdaniem, serio, jak kolega koledze powiedział, no to <laughs> wyglądasz może nie jak Marlena, ale co najmniej jak jakiś Freddy Krueger, koszmar z ulicy Wiązów, ale to jest...
Ale Freddy Krueger to wygląda jak zjeb.
Okej, no. Dobra, powiedz mi jeszcze jedną rzecz. Ym, czy brakuje ci dyktatora terrorysty?
Szczerze? Tak.
To dlaczego wczoraj przyszedłeś do mojego pokoju i powiedziałeś...
Nie, nie powiedziałem tego, kurwa.
Mogę skończyć?
No powiedz, powiedz.
Przyszedłeś wczoraj do mojego pokoju i powiedziałeś: kurwa, ale mi psychikę rozjebał.
No. No rozjebał mi jedną rzeczą. Ale ogólnie nie brakuje mi go, bo kurwa coś się zawsze dzieje, jak wbija. I mi to nie przeszkadza, bo ja znam Kasjusza i rozumiem to, że on ma, wiesz, kilka twarzy.
Ale, no tak. A to nie jest czasem syndrom sztokholmski, że, że po prostu jesteś za swoim oprawcą? I na przykład teraz tęsknisz za Kasjuszem, ale gnębił na przykład cię przez tyle dni i wczoraj powiedziałeś, ja serio, jestem, ja jestem cały czas tu trzeźwy i wczoraj wszedłeś do pokoju z taką twarzą zbitego psa i powiedziałeś, kurwa, ale mi rozjebał psychikę.
Ale kurwa, tak, po jednej rzeczy. Nie powiem po jakiej, ale po jednej rzeczy.
Ale mimo wszystko tęsknisz.
No, bo kurwa, no nie, no to, to też będzie zaraz, że ludzie odbiorą to jako pucowanie, kurwa, a te zjeby dalej słuchały w salonie, bo ja słyszę.
Dobra, no to zaraz ich wyjaśnimy, no.
To niezłego ślimaka ogarnąłeś.
Nic, żadnego ślimaka, tam nie... Dobra, mów, no.
Yy, że zaraz ludzie odbiorą to jako pucowanie, ale chociaż coś się kurwa dzieje. Chociaż coś się dzieje.
Mhm.
Kasjusz coś wymyśli czy coś.
Mhm.
To jest trochę wkurwiające, że napierdala po tych głowach, kurwa, bo się poczuwa, ale coś robi i czatu się to podoba. A my wszyscy jesteśmy tu, żeby zrobić to dla widzów.
Mhm. Mhm.
Tak samo, kurwa, jak stripteaserka. Nikt nie chce stripteaserki, ja chcę zamówić stripteaserkę po to, żeby czatu się spodobało.
Mhm.
A ludzie mówią, że o, potańczy dwa tańce i wypierdoli. No i chuj. To jest dla czatu.
Mhm. A na przykład powiedz mi jeszcze o takiej rzeczy, że nie uważasz, że ludzie, którzy w projekcie YouTube Shorts są zajęci, w, w, w tym sensie, że mają dziewczyny, tak jak ty, Dawid Koks, podobno Dziku, yy, Wiewiór akurat nie ma, Kasjo, czy ludzie, którzy po prostu ma, yy, są w związku, ludzie, którzy są w związku, ludzie, którzy są w związku, nie powinni być na YouTube Shore, bo oni hamują same dymy.
Kasjusz też ma.
Oni hamują dymy w zarodku, dlatego że jak przychodzą jakieś dziewczyny, coś by miało się dziać. Cokolwiek, czy miałbyś się przelizać, czy coś zrobić, to po prostu jest zgaszone w zarodku. Ty jesteś w związku i jak ty na to patrzysz?
Uważam, że powinni być ludzie wolni.
Ja tak, to dlaczego tu jesteś?
Nie wiem, no ja wiesz, ja mam związek, to mogę wypierdalać razem, kurwa, z dzikiem sypiarzem jebanym.
A to nie lepiej po prostu zrezygnować i dać miejsce dla kogo innego?
Ja mogę, ja mogę, jasne, tylko żeby to było dobre miejsce.
No okej, ale ty musisz powiedzieć, czy, czy ty po prostu chcesz, czy... Po... No bo ja rozumiem, że masz dziewczynę, chcesz być jej wierny.
Tak, tak.
No bo nie będzie tutaj się szmacił.
No to mówię, jak to będzie dobre miejsce za mnie, to spoko.
I ja bym był w stanie, nie? YouTube Shore.
Mhm. No bo na przykład Dawid powiedział takie słowa, że może już tu się nie nadaje, mam kobietę, mam dziecko, może się nie nadaje. Dlatego cię, ciebie pytam, skoro też masz kobietę, ją kochasz, no to nie lepiej powiedzieć, słuchajcie, to jest mój ostatni sezon, mam dziewczynę, na razie na ten projekt się nie nadaje.
Tak. No jasne. Jestem w stanie tak powiedzieć.
Ale nie, bo zaraz wyjdzie, że ja ci narzucam, że masz opuścić ten program, a to nie o to chodzi.
Nie, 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 ale ty mnie zapytałeś, czy nie uważam tak.
Tak, no bo...
Ja uważam, że powinni być tu ludzie właśnie wolni, bo jak przyjdą foki, to oni to powinni jebać je kurwa w kakao na kamerach.
Mhm. Mhm. No właśnie.
No.
No i dlatego ty jesteś od pierwszej edycji.
I tak jak wiewiór jest wolny, ja mu ogarniam foki, więc co ja mogę więcej zrobić?
Mhm.
To od niego już zależy.
Mhm. Czyli otwarcie nie powiesz, to czy tak?
No to znaczy jak...
Znaczy ja wiem, że jesteś też podpity, to inaczej troszkę myślisz.
Nie, ja myślę to samo. Jestem, uwierz, że po alkoholu jestem bardziej wylewny. Że ja też czasami coś rozkminiam?
Ale no to czy w głębi, czy w głębi duszy wiesz o tym, a z drugiej strony ci pewnie jest szkoda to zostawić.
Tak. Tak. Jest tak. Że szkoda mi zostawić projektu, bo byłem na każdej edycji jako uczestnik też, nie?
No właśnie. Ja też byłem od pierwszej edycji razem z tobą, ale na przykład ja zrezygnowałem między innymi też z tego powodu, ale to nie tylko, ale to już tam jest jakby nieważne, bo to akurat jest związane z tobą, więc dlatego byłem ciekawy i w takim, w takim układzie, no to ty powinieneś wygiąć z programu następną edycję, Dawid Koks na pewno, Dziku podobno też jest w związku, więc Dziku też. Wie, wie.
To niech sam Kasjusz <laughs> zostanie na YouTube Shore.
No i no tak, nie, ale po prostu mówię tak dlatego, że nie chodzi o to, żeby na przykład projekt upadał z, z edycji na edycję, przez to, że każdy ma dziewczynę i jest związany z, z dziewczyną.
Mhm.
No bo teraz akurat fajnie wyszło, jest dyktator, jest, to jest ciekawe, nie? Tylko mówię tak na przyszłość, tak jakby się ciebie pytał zdanie.
Mhm.
Czyli masz takie same zdanie jak...
Tak, ale ja się z tym zgadzam, no.
No dobra.
Ja myślę, że widzowie też by nie chcieli zajętych chłopów i wiesz, żeby kurwa stypić przy dziewczynach. Dziewczyny przychodzą, to oni powinni wyrywać.
Mhm.
A na tej edycji to wiesz, dymy też dla mnie wychodzą na spontanie. I to, że jak ja ogarniam foki, to tylko dla dobra widzów i kolegów. Czyli dla wiewióra. Bo dzisiaj nie sprowadziłem i wiewiór nie ma co robić.
Mhm.
Ale nie to, że go oskarżam.
Mhm.
Tylko po prostu. Jakbym mnie sprowadził, to wiewióra by nie było przez te trzy ostatnie. Albo Kasjusz ogarnął, albo ja.
Mhm. Dobra. Yy, to już ostatnie pytanko, naprawdę krótkie, krótkie pytanie, krótka odpowiedź. Została godzina, wygrywasz z wiewiórem o dwieście złotych. Jakiś przekaz dla twoich fanów?
Ostatnia godzina, nawet nie cała godzina. pięćdziesiąt siedem minut.
Dobrze, dobrze. No to nie wiem, no jak chcecie, powiem tyle, no. Nie będę pierdolił, że Oktagon zweryfikuje, że kierujecie się głosem serca, ale po prostu jak uważacie, kogo, kogo lubicie, no to możecie nawet wesprzeć. My dziękujemy i tyle. Jak powiedziałem wcześniej, że yy, na pierwszym wywiadzie, że przepierdolę z Wiewiórem czy coś, nie obrażę się akurat o to. Bo ja go lubię, ja go zaprosiłem na ten projekt i myślę, że, że będzie git i mogę być tym stypiarzem, ale mam nadzieję, że nie. Bo kurwa stypiarzem to powinien być kurwa dla mnie dziku przez kurwa dziesięć dni. Nawet jak wypierdala, to i tak wszyscy powinni go ten. I to nie to, że się na niego wziąłem, tylko wiesz, prywatnie zajebisty możemy pójść na imprezę.
Mhm. A chciałem z wami zrobić konfrontację już po głosowaniu, że ty usiądziesz tutaj z Dzikiem i wyjaśnicie sobie to w cztery oczy na kamerach, na przykład dwadzieścia minut po północy.
To dawaj.
Czyli będzie o, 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 głosowanie skończy się o północy, piętnaście dwadzieścia minut po, wy siedzicie tutaj w dwójkę i w cztery oczy sobie to wyjaśniacie tą sytuację.
Po głosowaniu. Dobrze. Dobrze.
Tak?
Tak.
Widzowie, chcecie tego?
No jak widzowie chcą, to jasne.
Ja tylko spojrzę na, na czat, czy widzowie tego chcą. Jeśli chcą...
Po, pokaż mi też, żebyś nie oszukiwał.
Dobrze, ja ci pokażę. Dzika też się pytałem, Dziku powiedział, że też może. Tylko powiedział, że ty będziesz najbardziej.
A mogę też z tobą wywiad zrobić, że ty usiądziesz, a ja ciebie przepytam?
<laughs> Możesz, no ale, ale to nie teraz, bo już tu rozmawiamy No bo rozmawiamy dziesięć minut, a godzinę do końca głosowania, więc wiesz, no tutaj...
To dawaj, zamieńmy się. O, to nie teraz to nie. No dobra. No większość pisze, że nie, kurwa.
Większość, że nie? No ja widzę, że więcej, że tak chyba.
Nie, nie, no ja trochę pijany jestem. Chcemy, tak, tak. No to dobra, no.
No dobra, to dzięki za wywiad. Zostało pięćdziesiąt minut. Walczycie, a później postaram się tutaj konfrontację zrobić z Dzikiem i zobaczymy, czy będziesz taki odważny face to face.
Znaczy nie muszę być odważny, bo ja już mówiłem, jakie ja mam zdanie.
No dobra, to zobaczymy.
No, no to dobra.